Czy warto stosować olej z CBD bez THC? Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu Konopne Rozmowy Beaty. Mój gość już u mnie był. Zobaczcie, uśmiecha się, jest zadowolony i mimo wszystko, że gdzieś tam mówi, że się stresuje, to nie ma tego stresu. Ze mną ArkadiuszMichaluk. ArkadiuszMichaluk zainicjował i jest współwłaścicielem SativaLife, krakowskiego producenta olei konopnych terapeutycznych. Firma wystartowała w 2019 roku z jednym produktem. To był taki olejek 10%, gdzie muszę powiedzieć, że ja w nim jestem rozkochana. Gdzieś tam w tle był olejek 15% bez THC, ale ja go traktowałam troszeczkę po macoszemu. I dzisiaj chciałabym właśnie w tym temacie ze współwłaścicielem porozmawiać. Ja się nazywam Beata Nowotnik, zainicjowałam Konopne Rozmowy Beaty i jestem menadżerem regionalnym w SativaLife. Pomagam osobom pięknie żyć. Arku, cieszę się, że przyjąłeś zaproszenie. Na razie czekamy na to, żeby Facebook nas zobaczył, już dał powiadomienia, że jesteśmy. I chodźmy do konkretów. Ja jestem zwolenniczką olejku z THC, ale na dzień dobry chciałabym Cię zaprosić i zapytać, o co chodzi w tym THC i dlaczego w moim odczuciu, mówię w moim odczuciu, uważam, że jeżeli w olejku jest dopuszczalna ilość THC, to te olejki są lepsze. Jak to jest z tym THC?
Dzień dobry wszystkim, cześć Beato. Zaczynając od początku, tak, działamy już 4 lata, tak jak powiedziałaś. Zaczęliśmy od jednego produktu, faktycznie to był nasz jeden flagowy produkt, był to olejek CBD RAW, najbardziej surowy, najbardziej naturalny, jak to tylko możliwe. Dzisiaj już po ponad 4 latach naszej działalności mamy 30 chyba 3 produkty w swojej ofercie. Więc to już się robi się taki kompletny, fajny, pełny network. Ja to bardzo lubię takie powiedzenie, że jesteśmy w tym momencie najbardziej kompletnym networkiem tak naprawdę ze wszystkich networków, jakie są dostępne, ponieważ nie mamy żadnych pakietów, nie mamy wysokich cen. Wszystko robimy takie proludzkie, czyli jeśli ktoś chce propagować zdrowe życie, to my to wspieramy. I przechodząc do twojego pytania, czyli do olejku z THC, w konopiach siewnych, na których się skupiamy, są śladowe ilości THC.
i setek innych substancji. I w olejku RAW w naturalny sposób to THC występuje. Z tym, że jest to tak niewielka ilość tego THC, że to nie wykazuje żadnego działania psychoaktywnego. To nie są takie konopie, jak większość z nas sobie myśli, mając przed oczami obraz konopi, że to są takie konopie do palenia i gdzieś tam, nie wiem, sprzedawane na osiedlach, czy teraz już w aptekach, to w ogóle nie ta bajka. W tych naszych konopiach, z których my robimy nasze produkty, nasze olejki, jest 0,2 THC, więc tam nie ma żadnego efektu uzależniającego, psychoaktywnego. To chodzi o to, że nawet bardzo niewielka ilość THC po prostu podbija działanie innych kanabinoidów. I tak jak w konopiach jest szereg kanabinoidów, jest kilka takich najbardziej popularnych i po to, aby móc się otworzyć czy to na rynki niektóre, czy to na niektórych ludzi, czy to przełamać niektóre bariery. Ja nie wiem, jak to tak delikatnie powiedzieć, ponieważ jest cały czas taka psychiczna bariera, że jak konopie, to na pewno coś tam jest, nie wiem, psychoaktywnego czy coś niedobrego. A jest wręcz, wręcz przeciwnie. W zasadzie już cały świat, już teraz nawet w Polsce, gdzie 5 lat temu czuliśmy się trochę jak tacy dealerzy spod sklepu promując nasze olejki, to dzisiaj już w zasadzie na każdym kroku, czy w aptece, czy w telewizji, czy doktorzy, profesorowie otwierają się na ten świat konopi, to jest po prostu będzie naturalna rzecz. W każdym domu będzie olejek z konopi, nieważne czy ktoś ma, nie wiem, nadciśnienie, cholesterol, czy źle śpi, czy coś go boli, czy jakieś stany zapalne. Wszystkie te schorzenia po prostu, na wszystkie te schorzenia nadają się olejki konopne. I są to super naturalne rzeczy, nie mają żadnych skutków ubocznych, więc jeśli ktoś tylko może, jest na to otwarty, zachęcam do stosowania, próbowania i używania na co dzień. A tu jeszcze wracając do tego naszego olejku i do twojego pytania. Olejek bez THC powstał tylko i wyłącznie w jednym celu, po to, aby dać możliwość spróbowania ludziom, którzy z jakiegoś powodu nie chcą, nie mogą, boją się, czy mieszkają gdzieś za granicami i jest problem z granicami, żeby dać im możliwość spróbowania dobrego, naturalnego, z pewnego źródła olejka bez THC.
Bardzo Ci dziękuję za tą odpowiedź. Widzę, że już dość dużo osób się zebrało. Ja mam taką ogromną do Was prośbę. Napiszcie w komentarzu, skąd jesteście, tak, żebyśmy zobaczyli skąd, kto nas słucha, z jakiego rejonu Polski. Bardzo będę za to wdzięczna. Jak również dajcie udostępnienia po to, żeby jak najwięcej nas osób mogło zobaczyć, żeby dostało po prostu tą wiedzę. No i już mamy osobę ze Szczecina. Agnieszka, pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie ze Szczecina. Dobra, Arek, ale ja jestem taką osobą, która kocha naszą dziesiątkę i na tej dziesiątce może poprzez ten produkt pomogłam wielu osobom. I teraz w rozmowie prywatnej, stąd nasza też rozmowa, powiedziałeś do mnie, czy to spotkanie, Powiedziałeś do mnie, że Beata, teraz nasza piętnastka będzie po prostu bardzo dobrym produktem i użyłeś, nie wiem czy dobrze to powtórzę, porównywalnym z naszą dziesiątką i będziemy mogli wejść na rynki inne. I teraz jakbyśmy mogli o tym porozmawiać, a widzę, że oglądają nas już osoby z Jaworzna, witaj Weronika, super, że jesteś z nami, ze Sztokholmu, z Działoszyna koło Częstochowy, z Tomaszowa Mazowieckiego, więc pozdrawiamy wszystkich. No właśnie, jak to jest? Ta nasza dziesiątka, a ta piętnastka, no bez THC.
Tak. Zaczynaliśmy w ogóle od... Dlaczego w ogóle 15? Dlaczego porównujemy dziesiątkę do piętnastki? Ponieważ gdzieś od samego początku mamy taką świadomość, że jak jest pełne spektrum kanabinoidów, to one po prostu działają lepiej. Czyli już startując z olejkiem 15% na samym początku, 3-4 lata temu, tam w naszym olejku 15% było tylko CBD i założenie było takie, że dajmy tego CBD po prostu więcej, aby nie zabierać ludziom, czyli jeśli ktoś ma dziesiątkę pełne spektrum i tam są wszystkie kanabinoidy, wszystkie związki z konopi, to dajmy chociaż więcej tego CBD w tej buteleczce. I to był taki pierwszy zamysł. Potem wraz z rozwojem technologii, naszej wiedzy, umiejętności i kilku innych czynników udało nam się stworzyć taki olejek, w którym było CBD, CBG i CBN. To są takie trzy kanabinoidy, które mają najbardziej potwierdzone działanie, więc mówimy, zróbmy taki super produkt i połączmy to wszystko i wtedy już tam można powiedzieć, że ten olejek dalej się nazywał 15%, ale już miał tam, nie wiem, 18% kanabinoidów. Czyli już był bardzo dobry. I w zasadzie to nie tak dawno temu Marta Pers, jedna z naszych dyrektorek, też w takiej luźnej rozmowie mówi, ty kurde Arek, jakby się dało zrobić coś takiego, żeby w tym naszym oleju, w tej naszej 15, żeby były formy kwasowe. I w zasadzie od tego zaczęła się, w ogóle o tym nie myśleliśmy, od tego zaczęła się myśl, kilka miesięcy starań, prób, testów i się okazuje, że umiemy to zrobić, że da się to zrobić, że jest to możliwe. I teraz miesiąc temu wypuściliśmy już ten, można powiedzieć, wersję 3.0 naszego olejku 15%, czyli olejek, który ma w sobie 15% CBD, ma w sobie 2 czy 3%, nie pamiętam teraz, form kwasowych, czyli już jest bardzo porównywalny do tej formy RAW i do tego cały czas ma CBG i CBN. CBG i CBN to są kanabinoidy, które w olejku RAW występują w bardzo niewielkich stężeniach. To są takie 0,2, 0,3, mówię w naturalnych konopiach siewnych. I my dzięki technice, jaką dzisiaj umożliwia nam świat, podnieśliśmy wartość CBG i CBN do wartości powyżej 1%. To już aż sobie pomogę. CBG jest 1,5%, a CBN jest 1%, czyli w olejku 15%, gdzie jest 15% CBD, dodaliśmy blisko tam 3 czy 4% CBDA, dodaliśmy 1,5% CBG, dodaliśmy 1% CBN.
I jeśli ktoś zainwestuje 5 minut i sobie wstuka w Google, co to jest CBG, co to jest CBN, co to jest CBDA i zda sobie sprawę, że w naszym olejku jest 5 razy więcej CBG niż w olejku RAW w naturalnym konopiach, jest 10 razy więcej olejku CBN niż w naturalnym ekstrakcie, takim surowym, to nagle się okazuje, że ten produkt 15%, który ja akurat z przyjemnością sobie teraz używam, stosuję i
Jaki ma smak? Tylko powiedz, czy jest tak gorzki, piekący, tak jak dziesiątka?
Nie, właśnie nie jest taki gorzki, nie jest taki pikący, delikatnie czuć takie szczypanie, ale w ogóle nie porównywałbym go z tą wersją RAW, ponieważ to jest zupełnie inny produkt tak naprawdę.
No właśnie.
Ale jeśli chodzi o jego działanie, poprzez to, że tych wszystkich kanabinoidów, tych głównych, plus form kwasowych jest więcej niż w naturalnej formie i samego CBD jest więcej, do tego też przypomnę, że mamy 12 ml w buteleczce, a nie 10, to wszystko powoduje tak jakby procent składany, który powoduje, że ten olejek, powiedziałbym, że jest porównywalny dla niektórych, być może nawet lepszy niż olejek RAW. To oczywiście każdy musi do tego podejść indywidualnie i sobie sprawdzić, przetestować, bo może ktoś ma, nie wiem, większe problemy ze snem, a mniejsze z czymś tam innym i taki olejek bez THC będzie dla niego po prostu lepszy. Sprawdźcie, przetestujcie, poczytajcie w Google, to nic nie kosztuje, trwa 5 minut, niech sobie każdy wygoogluje i sprawdzi. Zachęcam, polecam serdecznie.
Arku, no muszę powiedzieć, że bardzo mnie zaintrygowałeś. No ja tu cały czas trzymam tą moją dziesiątkę, którą bardzo lubię. A teraz
Ale Beata, to super. Ja też używam normalnego olejku RAW, dziesiątki, która mi stoi w łazience. Mówię wprost. Czyli codziennie rano sobie używam olejku RAW, codziennie wieczorem sobie używam olejku RAW, a w pracy akurat tak się stało, że odkąd wprowadziliśmy, to sobie postawiłem na biurko i w pracy po prostu sobie po południu zakraplam olejek 15%. Genialna rzecz. Jeśli ktoś tak może, ma taką możliwość, zachęcam dla zdrowia.
bardzo Ci dziękuję. Mamy pytanie i ja też mam do Ciebie za chwilę, zadam kolejne. Czy dzieciom podawać 10% czy 15% w ramach profilaktyki?
Nie ma znaczenia. Dziecko jest też człowiekiem. Nie wiem, ile waży dziecko, nie wiem, ile ma lat dziecko. Jeśli ktoś się, to tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o dawkę. Jest taka definicja trucizny, może teraz coś przekręcę, że nie substancja, a ilość stanowi o truciźnie, czyli nie substancja, a ilość. Więc jeśli, ja nie wiem, dziecko ma 3 latka, to możemy mu nawet podawać 30, tylko podawajmy jej mniej po prostu, 3 razy mniej niż dziesiątki. To nie idźmy tą drogą. Ja wiem, że teraz ten świat konopi idzie bardzo mocno w kierunku ekspertów, bardzo mocno w kierunku, już teraz studia nawet są konopne, eksperckie, sami robimy mnóstwo szkoleń certyfikowanych, tworzymy ekspertów. I ja zauważyłem, że ludzie bardzo mocno się nad tym skupiają, przykładają. A ja pamiętam od samego początku, jak zaczęliśmy tworzyć produkty konopne, to przekaz w zasadzie był jeden główny przekaz, który on się nie zmienił do tej pory. CBD nie ma żadnych powikłań, nie wywołuje żadnych skutków ubocznych i nie da się go przedawkować. W najgorszym przypadku, jak przedawkujemy CBD, to po prostu idziemy spać. Czy to źle? Uważam, że bardzo dobrze. Sam kilka razy, nazwijmy to, przedawkowałem CBD, przespałem się kilka godzin i wstałem może trochę bardziej głodny. Tyle. Także nie bójmy się produktów konopnych. Nie, wiecie, nie ma sensu tu się za bardzo zagłębiać, czy 5, 10, 15, czy sprawdźmy po prostu. Na jednego będzie działało mocniej, na drugiego będzie działało słabiej. Teraz robiliśmy testy CBD na koniach. Wyobraźcie sobie, na koniach, które ważą, nie wiem, 500-600 kilo, to koń po dwóch kroplach, koń, który w ogóle nie wsiadał na przykład do transportu, który w ogóle nie wsiadał do przyczepy, po dwóch czy trzech kroplach olejku CBD po prostu sobie za tymi lejcami wchodził do przyczepy. Konie przestały, to się nazywa łukać, nie, łykać, łykanie chyba. Ja nie jestem ekspertem od koni, ale tak tylko słuchałem naszych ekspertów i też się przygotowujemy już do produktu dla koni, przygotowujemy się do serii webinarów, jeśli chodzi o konie, bo okazuje się, że na olbrzymie, wielkie zwierzęta, które ważą kilkaset kilo, 2-3 kropelki olejku CBD działa cuda lepiej niż zastrzyki domięśniowe ze środków uspokajających.
Ale ty mówisz o którym olejku, że działa na konie?
O normalnym naszym olejku RAW podawaliśmy i teraz też wysłaliśmy.
Dziesiątce? Dziesiątce?
30, akurat podawaliśmy 30.
Trzydziestkę.
To nie ma znaczenia, bo to chodzi tylko o ilość tego, co nie, bo założenie było takie, że skoro koń waży kilkaset kilo, no to musi mieć tego dużo. My nie wiedzieliśmy, czy to będzie trzeba mu dać 20 ml, czy 50, czy 100. Okazuje się, że po kilku kropelkach u konia w 15 minut od razu to widać. I też się przygotowujemy do tych webinarów, więc to niebawem już wszystko będzie oficjalne i zobaczycie też filmiki z tego będą, jak to wygląda.
No powiem, że mnie zaskoczyłeś. Myślę, że naszych widzów także. No to czekamy na ten ciekawy materiał. Dobrze, to teraz Arek, ostatnie pytanie, żeby już też było konkretniej na temat. Dla kogo, jak myślisz, dedykowane są olejki 15%? Ja wiem bez THC, że przed chwileczką gdzieś tam to się już przewinęło, ale tak jakbyś podsumował, bo takie grupy jak zdarzyło mi się rozmawiać z taką grupą zawodową, która gdzieś tam nawet kierowcy, jak słyszeli z THC, to się obawiali, więc teraz gdybyśmy to podsumowali, dla kogo są te, można, albo do jakiej grupy osób można uderzać z naszą piętnastką?
Znowu nie jestem odpowiednią osobą, żeby o tym mówić, ponieważ ja uważam, że olejek nasz RAW jest dla każdego. Absolutnie dla każdego.
Okej.
Nie sądzę, żeby czy kierowca, czy ktokolwiek inny miał z tym problem. Wszystko, co się bierze, to prawdopodobnie jest głównie w naszych głowach, ale jeśli ktoś ma jakiekolwiek obawy, z jakiegoś powodu nie chce, nie może, to Uważam, że nie ma po co go na siłę zmuszać, przekonywać. Spróbuj sobie, drogi kolego, koleżanko, olejku bez THC i absolutnie niczym. I wszystkie twoje obawy, lęki, ryzyka, które ci się teraz w głowie rodzą, po prostu nie istnieją. I druga grupa, no tu jeszcze byłbym w stanie zrozumieć taką grupę osób, które, nie wiem, z jakiegoś powodu bardzo często się badają, są to sportowcy już najwyższego poziomu, nazwijmy to, czy być może jakieś służby, nie wiem, nie mam pojęcia. Na pewno są kraje, w których olejek z THC do tej pory jest bardziej kontrolowany niż olejek bez THC, nazwijmy to w ten sposób. I jeśli ktoś mieszka w takim kraju, a chciałby sobie zamówić naturalny, 100-procentowy, genialny produkt bez THC, to ten olejek jest genialny. Uważam, że dla tej grupy osób, czy dla mieszkańców danego regionu. A jeśli mamy obawy tylko i wyłącznie w głowie, bo coś tam, to osobiście proponuję je przełamać. Jeśli ktoś z jakiegoś powodu nie chce ich przełamywać, to dla ciebie jest ten olejek 15%, wtedy zachowujesz tą swoją strefę komfortu psychicznego i masz dobry olejek do dyspozycji.
Tutaj mamy komentarz od Bereniki, wow, olejek dla koni sztos. No i Berenika to mówi, że na przykład Dania, tak? Czyli kraje skandynawskie mają takie wyzwanie. Z mojej strony to tyle. Bardzo Ci dziękuję za taką wiedzę w pigułce, bo muszę powiedzieć, że w tej chwili już mam na myśli kilka osób, do których mogę się zwrócić z tą piętnastką, tym bardziej, że mówisz, że smak jest troszeczkę inny niż naszej dziesiątki, bo mam nawet w rodzinie taką osobę, która nie może się pokonać tego smaku, tego piekącego, gorzkiego, natomiast jeżeli piętnastka już ma troszeczkę inny smak, a jest z tego, co mówisz, genialnym też produktem, więc to otwiera nam się też dodatkowa droga, aby dotrzeć do tych osób.
Tak, tutaj zwróćcie uwagę na najprostsze rzeczy, czyli CBG jest 1,5%, w naturalnym ekstrakcie jest, nie wiem, 0,2%. CBN jest ponad 1%, w naturalnym ekstrakcie jest też tam, nie wiem, 0,2%. Czyli jeśli mamy jednego i drugiego kanabinoidu 10 razy więcej niż w naturalnym ekstrakcie. Do tego mamy formy kwasowe, do tego mamy CBD 15%, do tego wszystkiego mamy 12 ml, a nie 10. Więc summa summarum to się robi naprawdę dobry produkt, którego nie ma, który nie ma wstydu z tym produktem. To jest genialna rzecz. A jak do tego dodamy jeszcze, że w Sativie oprócz olejku CBD tego 0% THC są olejki RAW i do tego jest łącznie 30 kilka produktów, z czego już grubo ponad połowie nie ma w ogóle nawet CBD, bo tam są suplementy, bo to są rzeczy, z których robimy olejki CBD, czyli białko, nasiona, to robi się taki fajny, kompletny, oparty o zdrowie network, z którym idziemy w świat po prostu.
Skoro o tym już powiedziałaś, to ja jeszcze do tego wrócę, ale tutaj Berenika pisze bardzo taki cenny komentarz napisała. Zobacz, konie są bardzo wrażliwe i wszelkie suplementy dla koni muszą być bardzo czyste, czyli skoro koń przyjął ten suplement i czy te konie przyjęły ten suplement, nasz produkt, ten nasz suplement, no to znaczy, że mamy najwyższej jakości produkty.
Tak, tutaj jak jesteśmy przy jakości, to jeszcze wejdę wam słowo.
Także to
Zobaczcie, na naszych olejkach jest taki zielony listek i zarówno na olejku wszystkich RAW, i na olejku 15%, czyli tym bez THC. Zadajcie sobie minutę trudu i poszukajcie u innych producentów tego listka na olejkach CBD. Prawdopodobnie go nie będzie. Może tam gdzieś tam u kogoś znajdziecie, dosłownie, bo to są pojedyncze przypadki w skali całego kraju. O tym świadczy tak naprawdę czystość, bo jeśli firma jest certyfikowana od nasionka po proces produkcji, ekstrakcji, nalewania i spełnia wszystkie najwyższe standardy i może się pochwalić takim certyfikatem eko, to to świadczy o jakości, o czystości, o tym, że spełniamy najwyższe standardy, wymogi. Ja o tym nie mówię, bo dla mnie jest to naturalne. My to robimy od 4 lat i to jest dla mnie po prostu takie coś, co jest, nie? Ale 99% firm tego nie ma. 90, jak jesteśmy przy koniach, to dosłownie jedna minutka. Poświęciliśmy ładnych parę godzin, paręnaście godzin na przeszukiwanie produktów konopnych. Żaden z nich nie ma prawa działać, o może tak. To jest dramat, dosłownie to jest dramat. I potem pojawiają się takie komentarze, że albo olejki nie działają, albo na konie to nie działa. Okazuje się, że nasz zwykły olejek dla ludzi, który podawaliśmy koniom, 2-3 krople i konie, te osoby, które hodują te konie, one pięknie o tym mówiły, nawet nie umiem tego powtórzyć. Zapamiętałem tylko, że odnośnie tego łykania, łaknienia, czy coś takiego, że koń gryzie deskę na przykład i łyka powietrze przy okazji, to tam już robi problem w żołądku, to w ogóle to przychodzi po CBD i przy samym transporcie bardzo, bardzo pomaga, bo po tych naszych olejkach konie po prostu, które były, nie nadawały się do transportu. Jak to tam się mówi, to takie ciężkie zawodniki, że musiały dostawać zastrzyki przed transportem, to po olejku CBD po prostu wchodziły do przyczepy, do której nienawidzą i sobie jechały. Więc to są takie bardzo dobre informacje i jeśli działa na konie, już wiemy, że działa na psy, wiemy, że działa na ludzi. To naprawdę nie rozumiem, dlaczego cały czas tak niewielka ilość osób w naturalny sposób nie chce tego stosować. I też już wiemy, że nie wszystkie olejki CBD działają. Nasze działają w 100%, a 90% olejków na rynku nie działa nawet w 10%.
Ponieważ większość olejków, które są na naszym rynku, one nigdy nie widziały konopi. To są robione olejki u wujka Jurka rozlewane w garażu, który wujek Jurek coś dostał z Chin. I stąd wynikają różnego rodzaju potem komplikacje. A u nas zielony listek, najwyższa jakość. Spróbujmy.
No, powiem Ci szczerze, że już nie chcę wchodzić w ten temat bardzo głęboko, ale poruszyłeś mnie, to no, nie widziało konopi, no więc to podsumowując, ale jeszcze tylko jedno słowo. Rozumiem, że bo bez problemu rejestrując się do SativaLife mamy dostęp do wirtualnego biura, w którym mamy bazę wiedzy, tam mamy badania naukowe, które potwierdzają skuteczność kannabidiolu na różne jednostki chorobowe, ale i tam znajdziemy również certyfikaty. Rozumiem, że na tą nową piętnastkę ten certyfikat, w sensie skład, jaki mamy, też znajdziemy.
Tak, teraz od tego roku mamy nową serię olejków i tam w systemie są w CRM-ie wszystkie nowe certyfikaty podpięte.
Dobrze, to już na sam koniec. Powiedzieliśmy bardzo dużo o olejkach, powiedzieliśmy o jaka jest różnica między olejkiem bez THC a z THC i to, co się u nas wydarzyło. No to jeszcze na koniec, Arku, bym Cię poprosiła o dwa słowa w temacie żywej wody.
Dwa słowa w temacie żywej wody. Kiedyś się mówiło, jesteś tym, co jesz, a teraz mówimy, jesteś tym, co pijesz. O żywej wodzie nie trzeba mówić zbyt dużo, bo ja mam wrażenie, że im bardziej kogoś przekonujemy, im bardziej staramy się powiedzieć takich więcej argumentów logicznych, tym do mniejszej ilości ludzi to trafia. Więc jak ktoś jest nieprzekonany do picia zdrowej, czystej, żywej wody, to ja mówię przekornie, to pij wodę z butelek. I zobaczymy. Uważam, że nie trzeba ludzi absolutnie tego przekonywać. Nawet osoby o niewielkiej świadomości mają takie podstawowe informacje, że składamy się z wody, że codziennie powinniśmy wypijać parę litrów wody, więc skoro składamy się z wody i powinniśmy wypijać parę litrów wody, to pijmy tą wodę po prostu możliwie najlepszą. A jeśli ktoś nie chce z jakiegoś powodu, nie wiem, nie umie, nic na siłę. Zobaczymy za jakiś
To ja podsumuję to wszystko i powiem, nie znacie tą piosenkę Ona temu winna, to ja powiem on temu winien, że ja mam Aqua Sativa u siebie w domu i rok już korzystam z czystej, pysznej wody, która pokazała, jak moja skóra zareagowała, jak się czuje mój małżonek. W związku z tym muszę Wam powiedzieć, że ten człowiek, który tu ze mną siedzi, to on wie, co mówi, tak? <laughs> On wie, co mówi, także ja się o tym przekonałam. Spróbujcie, spróbujcie sami.
To ja bodajże jak rozmawialiśmy z tobą, ja pamiętam tą rozmowę, to była ciężka rozmowa, to były takie nasze pierwsze sprzedaże w firmie, nazwijmy to. I wtedy były faktycznie takie argumenty, że bo ty powiedziałaś, że masz dobrą wodę, mieszkasz tam pod miastem. Ja mówię, zobacz, ale ta woda, mimo że wypływa z oczyszczalni czysta, to płynie przez rury, w których są wirusy, bakterie, grzyby, zarazki. Wstukaj sobie w Google, co się dzieje w tych rurach. Ja pamiętam tego typu rozmowy. I na innych to działa, na innych nie.
Więc nie wiem, no zawsze trzeba podejść według mnie tak indywidualnie do rozmówcy. Mi się bardzo ciężko rozmawia. Ja w ogóle nie lubię mówić do kamery. Mam z tym olbrzymi problem od zawsze. Nie sprawia mi to żadnej przyjemności. Tak jak większość ludzi wyrywa się na scenę, wręcz zabiera mikrofon, byleby tylko coś powiedzieć, nieważne co, byleby powiedzieć. Tak mi się zawsze wygodnie siedziało w ostatniej ławce. Nigdy jakoś się nie wyrywałem i nie umiem tak przekonywać. Ale jak już z kimś usiądę do stolika w cudzysłowie i zaczniemy rozmawiać, to wydaje mi się, że mam takie umiejętności przekonania praktycznie każdego do swojej wizji, do swojej racji. A nawet jeśli ktoś nie przekona, to ja się tym kompletnie nie zrażam, tylko po prostu idę z tym dalej.
Super podsumowałeś. Faktycznie była to taka wyzwaniowa rozmowa z nami, najpierw ze mną, później z moim małżonkiem. No i finalnie <laughs> później mój mąż pyta, ciągle mnie pytał, czy już kupiłaś, czy już kupiłaś. Także mamy, cieszymy się i muszę powiedzieć, że to była bardzo dobra decyzja. I Arek mi powiedział na koniec takie zdanie, to będzie najlepsza rzecz, którą kupisz i to będzie bardzo dobra inwestycja. I cały czas gdzieś te słowa mi tam w tyle głowy są i dlatego ja tak z serduchem mówię o żywej wodzie, bo sama się o tym przekonałam. Arku, 26 minut minęło, miało być krótko i rozgadaliśmy się, także ja bardzo, bardzo dziękuję Tobie za znalezienie chwilę czasu.
Dobra. To ja jeszcze wykorzystam te 4 minuty, które się umówiliśmy, że do 30 maksymalnie i na podsumowanie.
<laughs>
Zobaczcie, jesteśmy teraz w bardzo dobrym miejscu, w networku, który jest najbardziej kompletny na rynku, w networku, w którym z jednej strony nie ma drogiego progu wejścia, nie ma drogich produktów, takich odrywanych od rzeczywistości. Bo nie wiem, czy wiecie, olejki CBD nawet poza networkiem są sprzedawane po 200-300 zł i nikogo to nie dziwi. Jak olejek jest naturalny, jak olejek jest dobrze zrobiony, to to są ceny poza networkiem. Jak ktoś kupuje poza networkiem, to nie, w cudzysłowie, to zawsze mówię, że nie usłyszy nawet dziękuję. A jak ktoś kupi w networku, to usłyszy, a przynajmniej zobaczy dokładną prowizję, ile tych poleceń wykonał, nazwijmy to. Więc mamy mega kompletny network, mamy 30 kilka produktów, 33 dokładnie. Mamy najniższy próg wejścia, najniższy próg aktywności biznesowej, która daje 100% możliwości, nie trzeba nic dokupywać więcej, nie ma żadnych progów, gwiazdek, krzyżyków, ani nic takiego. A do tego mamy, teraz połączyliśmy network z taką trochę sprzedażą bezpośrednią, czyli są produkty bardzo wysoko marżowe, bardzo wysoko prowizyjne z racji tego, że są droższe. I to jest normalna rzecz, to jest naturalna rzecz. I wyobraźcie sobie, jaką dużą łatwość i dużą taką sprawność daje sprzedawanie urządzeń do produkcji żywej wody, to się tak ładnie nazywa, czyli coś, co powinno być w każdym domu, coś, co każdy z nas pije codziennie, powinien wypijać przynajmniej kilka litrów wody dziennie, czyli możemy sprzedawać urządzenia bardzo wysoko prowizyjne, na wysokiej marży, po prostu budować na tym swój własny biznes, a przy okazji dbać o zdrowie najbliższych, dbać o swoje zdrowie, samemu kupując sobie olejki czy inne produkty konopne, czy nawet zwykłe produkty, suplementy, takie jak acerola czy kolagen, które są również w naszej ofercie.
Dlaczego nie?
I to jest ta osoba, która się wyrywa, znaczy, która mówi, że nie lubi mówić przed kamerą. <laughs> Dobrze, jeszcze mamy tu taki komentarz Bereniki. Ja mówiłam to samo, haha, nowa studnia, superwoda, po co mi to urządzenie do żywej wody, ale po 7 miesiącach picia widzimy niesamowite efekty, także dziękuję Łukasz Sativa za możliwość spróbowania wody i przekonania mnie.
Brawo, Berenika, brawo.
I tu jeszcze Weronika się, kolagen jest mega, przyznaję, kolagen jest produktem bardzo dobrym, a ja miałam z tym ogromny problem, ponieważ ja jestem rozkochana w innych suplementach, więc tutaj Arek, <laughs> dobrze, ale kończymy.
Ale my też kochamy inne suplementy, inne firmy, a głównie kochamy się z nimi porównywać. Jeszcze z żadną przy porównywaniu nie wypadliśmy ani słabiej, ani bladziej. Wręcz na każdym etapie jest coś, co nas wyróżnia. Jeśli chodzi o kolagen, to jest bardzo prosta rzecz. Mamy tam po prostu 500 mg kolagenu. Jak przeglądaliśmy suplementy innych firm, to z reguły tam jest 100, 150, 180. Po co jeść 180, jak można 500?
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Bardzo Ci dziękuję za znaleziony czas i otwartość na rozmowę ze mną i z naszymi gośćmi, a ja Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że tu zawsze jak są konopne rozmowy, to zaglądacie. Także do zobaczenia w kolejnych rozmowach Beaty. Tulimy Was cieplutko, pozdrawiamy.
Dziękuję pięknie, cześć, do zobaczenia.